Sztuczna choinka została kupiona przez magistrat w 2008 roku za 26 tysięcy złotych. Od tej pory zawsze w grudniu jest rozstawiana przed wejściem głównym do Urzędu Miasta. W tym roku znajdą się na niej m.in. dwa 20-metrowe łańcuchy diodowe w kolorze czerwonym i niebieskim, 10-metrowa girlanda, 24 białe gwiazdy i 15 lamp stroboskopowych, a na czubku rozbłyśnie podświetlana gwiazda.
Ma ponad 12 metrów wysokości, blisko 1,5 tony. Składa się z prawie pół tysiąca gałęzi, będzie na niej 7000 światełek. Będą również piękne, świecące ozdoby.
Choinka przed Urzędem Miasta to jedno, ale w całym mieście już wcześniej rozpoczęło się wieszanie ozdób.
Będzie mnóstwo, blisko 1000 różnych ozdób na terenie miasta, które będą, mamy nadzieję, nadawały tę atmosferę świąteczną. Głównie będą to ulice, trasy wjazdowe do Szczecina, na przykład tutaj Brama Portowa, Krzywoustego, Aleja Niepodległości, Wyzwolenia.
W tym roku ze względu na oszczędności miasto postanowiło zrezygnować z niektórych ozdób, ponieważ zbyt drogo wychodził koszt ich utrzymania.
W tym roku zrezygnowaliśmy głównie z tych oświetleń, z tych ozdób żarowych. One najwięcej pochłaniają energii elektrycznej i chcieliśmy zaoszczędzić na rachunkach za prąd, na montażu tych elementów i postanowiliśmy, że w tym roku one nie będą wisiały przy ulicach.
Już 6 grudnia choinka w pełnej krasie rozbłyśnie, a za nią wszystkie pozostałe ozdoby w mieście. Wtedy z pewnością każdy spacerujący ulicami Szczecina będzie mógł poczuć zimową i świąteczną atmosferę. Światełka z pewnością umilą też przechadzki w mroźne wieczory.